Dear Lord, as we down here struggle for as long as we know, in search of a paradise we can touch.
Fucking with this Alizé. That nigga Johnny J.
Dreams are dreams, and reality seems to be the only place to go, the only place for
Yo, motherfucker.
Się otwiera!
us. I know, trying to make the best of bad situations seems to be my life story. Ain't no
Halo Przemek, witam polskich hodowców
Cześć! Brama się otwarła do naszej panderozy.
do naszej panderozy. Ja i, i przyjechałem po przyczepę i jadę, jadę z gołąbkami.
Wszystko już naszykowane.
Pokażemy wam, jak wyglądają gołębie. Gołębie już, nie powiem z którego lęgu, ale o tej porze uciągnięte jeszcze. Bez, jak wyglądają gołębie, które nie znają lekarstw.
Już.
Tu są dwa młode od naszego Arnolda. To już nie pierwszy lęk, już ktoś dostał wcześniej. Uciekają mi. Tamten i ten tutaj. One pojadą tym razem w Nowosądeckie. W Nowosądeckie do Zbyszek Cieślak. Zbyszek Cieślak. Jaki fajny kolor. Gerszupte.
Jakie cachy ma.
I, I zobaczcie, jak wyglądają młode, młode, które nie znają lekarstw z tego, z tego lęgu już letniego.
Jak te deklaki.
Proszę popatrzeć. Daj im ten nos, otwory nosowe i wszystko wszyściutko pootwierane, prosto z gniazda wyciągnięty. Prosto z gniazda. I można bez lekarstw i trzeba bez lekarstw. Proszę bardzo.
A tam jego bratowy.
Tutaj jest Arnold. Ten Arnold to jest deklak. W tym deklaku jest, jest dużo, dużo oryginałów z deklaka. Jak to się nazywa ten?
Witpenekę dużo tam jest.
Z Witpeneke. Und ich matka to jest, matka jej była pięćset jeden.
pięćset jeden.
Ona z, z lotu regional, regionalnego lotu młodych, lot na kasę zrobiła drugi konkurs. To jest ten drugi, nie?
Niebieski taki stabilny jak ten.
Tak, tak. Tu jest ten drugi. Z tego Arnolda. Dużo deklaka w, w tym ojcu jest i to y, z, z tej sławnej linii też starej. Z deklaka. To te jadą akurat dwa, tak trafiło do, do, do Zbyszka Cieślaka, gdzieś nowosądeckie to jest. Widzicie, jak można bez lekarstw?
Ten taki nietypowy kolor.
Któryś lęk z kolei, nie będę mówił wam który, żeby was nie... Co, bo niektórzy zaczynają liczyć już, żeby nie... I ci, co już ode mnie brali młode, być może też mają te, bo ktoś wziął te młode, wszystkie, wszystkie są sprzedane.
Arnold jest teraz na zdjęciu u mnie na stronie.
Teraz na stronie, na zdjęciu jest ten Arnold. Tu też parę młodych z gniazda prosto wyjętych. Proszę bardzo, o. Takie fajne, zdrowe młódki. Dopiero dzisiaj z gniazda powyciągane. Normalnie to trochę wcześniej nieraz wyciągamy, ale jadą daleko, to dwa, trzy dni wcześniej wyjął, to, to by było niedobrze. Zresztą kto ma gołębie, to wie, o co tu idzie.
Tu są następne.
Tak samo z gniazda wyciągniemy.
Prosto z gniazda powyciągane młodziki.
Tu niebieski.
Jakie fajne gówno.
Bardzo dużo niebieskich.
Co jakie fajne gówno, jakie zdrowiutkie. A.
Bez żadnej tabletki, bez niczego.
Bez niczego. Nigdy nie dostali i nie dostaną.
Ino zioła.
Od nich rodzice nie znają lekarstw. Wiecie, jak można bez lekarstw? Popatrzcie. Na wszystkie lęgi, na wszystkie lęgi.
Wszystkie młode byli stabilne.
Odwio... O...
Ani jednego nie było harędzy.
Jak my odrzucimy przez cały rok ze trzy młode, trzy, ach, to góra. Przez wszystkie lęgi, to jest normalnie, dla was jest to niemożliwe. U was młode padają, zdychają, byle co się robi.
Polecam.
O, tu jest następny. Taki ładny, czysty dzióbek, wszystko pootwierane, otwory nosowe, proszę. No chodź. Ja, ja, ja. No już, już. No, wszystko jak. Żadnych lekarstw, nic. To ino dureń daje lekarstwa. Co ino dureń. A ten, kto w to nie wierzy, to nie musi po internetach opluwać, że tam nie opluwają normalni ludzie, no ci, co sprzedają lekarstwa.
A tu są starsze już młode.
To już te były starsze.
Mogą wylecieć.
Tu są już starsze, młode, co starsze, odłożone już kilka dni wcześniej, co kilka dni wcześniej.
I tak samo.
Czyściutko, fajne, zdrowe, żadnej harędzy, co żadnej harędzy i bez lekarstw. Tu następne, co następne, ten już się uspokoił, fajnie leży, co fajnie leży. Teraz widzicie, czemu, czemu wasi mistrzowie nas tak nieraz opluwają, bo my jesteśmy dla nich strasznym zagrożeniem. Co strasznym zagrożeniem, a najbardziej dla tych chemików. Nie dość, że super materiał, co super materiał, co roku jest przynajmniej trzech mistrzów, w tym roku na pewno nie będzie inaczej. To jeszcze, jeszcze, jeszcze posiadamy ogromną wiedzę na temat y, szykowania gołębi na loty, przygotowania. No i zdrowe gołębie, super zdrowe gołębie i, i poparte wiedzą. To jesteśmy zagrożeniem dla, dla waszych mistrzów, no i dla, bardziej dla chemików. Ja bym mógł od razu ogłosić, co ogłosić tutaj za pięć minut, wytłumaczyć wam, jak się robi naturalna metoda i chemicy poszliby od razu z torbami, ale jak zrobię to pomalutku.
Pomalutku. Chemicy będą mieli czas się prze, prze, przekwalifikować na naturę. My dajemy polskie zioła i polskie wyciągi ziołowe. To polskie zioła i polskie wyciągi ziołowe.
Tu deklak, ten nakrapiany.
Dużo ja.
Tu deklak.
Te, co mają te obrączki takiego koloru, taki nie wiadomo jaki, lilia, albo jak taki jasny, to są deklaki.
Zaznaczony.
Także telefon do nas. Na stronie w internecie jest tam rubryka, gdzie można wpisać swój numer domowy telefonu. Ja wam na spokojnie oddzwonię, co oddzwonię, wytłumaczę jak jest. Każdy, kto ma ode mnie gołębie, zna tą naturę i już to znają parę setek ludzi. Parę setek ludzi. Tylko prosiłem ich o to, żeby to nie, nie przekazywali dalej, zostawili dla siebie. I tyle myślę, że, że macie dla mnie zrozumienia, że zostawiam tym, kto ma gołębie. A wszystkim mówię, wszystkim mówię, że lekarstwa są niepotrzebne, bo tak naprawdę jest. Także Kulbacki jest zagrożeniem dla waszych mistrzów i zagrożeniem dla chemików. To teraz wiecie, czemu tak czy inaczej.
Stąd pozdrawiamy Tadeusza.
Ja pozdrawiamy Tadeusza z Kalifornii.
Już jeden dzień minął kwarantanny w San Diego w Kalifornii.
Za, zadzwonił nam, że już gołębie wylotowały, za, wylądowały.
Orzeł wylądował.
Jeszcze orzeł wylądował. Poka- pozwolili mu je zobaczyć. Jeszcze jedno jajko nawet było w koszu.
Zostanie za miesiąc zostanie dodatkowe.
Co, <laughs> śmiali się, że dostanie za miesiąc jednego gołębia więcej. Co jednego gołębia więcej. Te gołębie są teraz w, w San Diego.
San Diego w Kalifornii w kwarantannie miesiąc.
Na kwarantannie, tam będą trzydzieści pięć dni w kwarantannie. Także kto wam tu opowiada o jakiś gołębiu, co wziął i, i że tam oryginał zaraz super lotował, to tak nie bardzo w to wierzę, bo trzydzieści pięć dni jest na kwarantannie, a takiego młodego później jest, jest, jest problem, problem obswajać, jest ryzyko. Te nasze gołębie będą tam w rozpłodzie, w rozpłodzie, a młodymi będziemy lotować na nazwisko na drugi rok, na listach będzie Kulbacki, Kulbacki Chrzanowski w Los Angeles. Młode na drugi rok. Przekażemy Państwu. Myślę, że te gołębie, gołębie spiszą się w Ameryce i to super. Ten hodowca zna naszą metodę, robi to od roku i przez to, przez to mamy z nim kontakt, co kontakt. I nawet dostał gołębie od, od swoich kolegów, takie, co już nie były płodne, co nie były płodne. U niego te gołębie są płodne. Mówią na niego, że jest czarodziejem. Tadeusz, pozdrowienia. Pozdrawiam wszystkich hodowców w Polsce.
Cześć.
I można bez chemii, to na sto procent. Jeszcze jeden lęg młodych uciągniemy, bo musimy już skończyć kiedyś z tym wszystkim i macie jeszcze szansę, jak się ktoś pospieszy zamówić młode następnego lęgu, odbiór we wrześniu. Odbiór we wrześniu, ale to trzeba szybko się pospieszyć. No i możecie zamawiać młode już na przyszły rok. Dla mnie dobrej drogi, a dla was, dla was dobrego lotu. Do usłyszenia.
Cześć.